Już dosłownie ostatnie minuty zostały do rozpoczęcia kolejnej edycji biegu cysterskiego. Tak jak w roku ubiegłym jest z nami partner totalizator sportowy firma Lotto, to chciałbym im w tym miejscu serdecznie za to podziękować. Dzięki takim firmom mamy właśnie możliwość organizacji wydarzenia sportowego na najwyższym poziomie. Jest kilka naszych też lokalnych firm, które nas wspierają. Za każdą pomoc im serdecznie dziękuję. Spodziewamy się około 400 osób, niecałe 200 to będzie bieg na 5 km ulicami Pelplina wśród osób dorosłych. Ponadto 5 kategorii wiekowych wśród dzieci podzielonych na chłopców i dziewczynki. Niech wygrają najlepsi, niech się fajnie bawią. W zdrowym ciele zdrowy duch, jak mówią, także niech to będzie taki moment na dobrą zabawę. Bieg cysterski to jest taki element łączenia historii z teraźniejszością. Bieg ma na swoim celu promocję zdrowego stylu życia, a przede wszystkim dobrą zabawę, także zapraszam wszystkich Państwa do udziału i dziękuję tym, którzy postanowili z nami spędzić sobotnie przedpołudnie. Powodzenia, niech wygra najlepszy. Do zobaczenia. Nagrodźcie go brawami. Bardzo dobry czas, 16:37, numer 101, proszę Państwa, na mecie. Jakie wrażenia z trasy dzisiejszego biegu?
Bardzo fajne. Tutaj jest kolega z drugiego miejsca, praktycznie ciągle biegliśmy ramię w ramię. Później udało mi się zaatakować i udało się pierwszy raz zwyciężyć w Pelplinie.
Jest burmistrz, 24 minuty na trasie. Serdeczne gratulacje.